Witajcie w kolejnym vlogu. Dobra, dzisiaj książki będą. Dobra. Słuchajcie, przychodzę do Was z serią książek, które kupiłem powiedzmy na święta, ale to jest tylko wymówka. Po prostu. Kupiłem książki nowe. Dobra. Lecimy z tematem, że tak powiem. Jeszcze raz. Wydawnictwo Czarne, czyli jedno z moich ulubionych. Jeżeli jakimś cudem ktoś mnie ogląda, to pozdrawiam. Czarnobylska modlitwa. Kronika przyszłości. Czyli 20 lat później Swietłana Aleksiejewicz wróciła do Czarnobyla, rozmawiała z ludźmi, którzy tam pozostali. Także myślę, że ciekawe. Dobra, cyk, jedna. Teraz książki, taka literatura kobieca, a co? Chociaż raz. Koszula w ogóle od siostry dostałem. Pozdrawiam, dziękuję. Sylwia Plath. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale sorry. Dzienniki. I co mogę powiedzieć o tej książce? Jeszcze nic, ale czytałem pierwsze zdanie jak zawsze. Lipiec 1950. Może nigdy nie będę szczęśliwa, ale dziś wieczorem jestem zadowolona. Zaczęła pisać dzienniki w wieku 11 lat, a popełniła samobójstwo w wieku 30. Wy mówicie, że ja smutny. I od razu przechodzę do jej drugiej książki, Szklany Klosz. Tu trochę zacząłem, ale wydawnictwo Marginesy. Znaczy nie wiem w sumie po co wydawnictwo. W ogóle tu dostałem maila po ostatnim vlogu, że Tomek, proszę cię. Może nie aż tak, no ale że coś tam, że nie, nie kończ. Lubię słuchać o książkach i tak dalej. Jesteś tak ciekawy i ten, także dziękuję. Ty wiesz, że to ty, bo dostałem tylko jednego, dzięki. Dobry wilk, tragedia w szwedzkim zoo.
Czyli tu chodzi o to, że po prostu wilki po chyba 2 latach zagryzły swoją opiekunkę, która je karmiła. To wilk to jest wilk, tak? Jeżeli ktoś myśli, że da się go udobruchać, no to koła zębate. Akutagawa Ryunosuke. Przepraszam wszystkich. Też widzę, że nie było kombinowane z okładką. Dobra, pierwsza historyczna, nie, druga, bo jeszcze Stephena Kinga Pamiętnik Rzemieślnika, coś takiego? Zielona Mila, no to no tak klasyk, który tak. Ktoś, kto jest fanem Kinga, to tak się tylko zaśmieje. Od czegoś trzeba zacząć. I teraz książka o wilkach znowu. Adam Wajrak. Jest to jakieś zaprzeczenie historii ze szwedzkiego zoo. Widocznie my jakoś lepiej karmimy, nie wiem. Kurde, bateria. Pozdro. Dobra, jak można nie naładować baterii? Mam nadzieję, że burczenia w brzuchu mi nie zbiera. Jest to książka faceta, który jakby chce podsumować swoje życie. Dostał wyrok 25 lat za zabójstwo. W więzieniu wyszedł jakby na wierzch jego talent literacki, powiedzmy, no ale zdobył jakąś nagrodę, jeżeli chodzi o przegląd w ogólnopolskim konkursie sztuki więziennej w Bydgoszczy, także no dla fanów literatury więziennej coś ciekawego. Na pewno nie jest to książka typu kup, bardziej jeżeli masz okazję to wypożyć, przeczytaj. Mnie już ta końcówka trochę nuży, ale początek całkiem spoko. Jak w wielu takich książkach jest to pokazana droga po prostu jak z rozbitego domu, tak naprawdę pokazująca to, że przestępcą w dużej mierze człowiek się staje pod wpływem tego, w jakim środowisku się wychował. Oczywiście są też przykłady ludzi, którzy mieli źle w domu i wyszli na prostą, no ale jeżeli ma się cały czas pod górkę, to w pewnym momencie no, noga się człowiekowi może powinąć i no zbacza, tak? Pieniądze, jeżeli ktoś się wychował w skromnych warunkach, no to... Teraz kolejna książka. W lesie wiedeńskim wciąż szumią drzewa. Literacki reportaż o dwóch twarzach Szwecji w czasie II wojny światowej, czyli nie wiem, jeszcze nie czytałem, ale chyba chodzi o to, że Szwecja miała dwie twarze w czasie II wojny światowej. Są tak zwane książki wstydu, nie wiem, jest coś takiego? Słuchajcie, ja nie jestem fanem, jak możecie zauważyć, albo nie, jakiejś tam fikcji literackiej, coś tam, ale Wiedźmina przeczytałem chyba 3, 4 książki i spoko. Ja wolę fakty, reportaż i tak dalej, biografię, autobiografię, Trzy tomy. No po prostu tak dla szpanu, żeby było. Masz Władcę Pierścieni, tyle masz książek, a co nie masz, nie czytałeś? No mam, no zobacz, tam leży. No proste. Maciej Siembieda. Gambit. Na wielu kanałach książkowych była ta książka polecana. Jeżeli mi się znudzi zbieranie książek, to później zrobię taką aukcję i każdą wystawię po dychu. Nie no, może niektóre trochę drożej. Warto śledzić mój kanał, można łyknąć parę fajnych książek za parę lat. Jak mi się znudzi, tak jak nagrywanie, nie chcę mi się. Weź się w garść, chłopie. Sorry. Takiego mentalnego liścia chcieliście mi sprzedać, wiem o tym. Kurt Vonnegut. Jak nie wiecie, jak przeczytać, to tak szybko. Kurt Vonnegut. Rzeźnia numer 5. Czyli tak zwany klasyk, którego ja nie znam. Tylko zobaczcie, jak to jest zapakowane. Terror. Terror odtwarza przebieg tragicznej w skutkach wyprawy badawczej z maja 1845 roku. Dwa statki HMS Airbus HMS T. Ja się nie dziwię, że ty chłopak masz takie tutaj jakieś smutne nastroje, jak ty ciągle o wojnach, o tym, o tamtym. Przeczytaj sobie 365 dni albo coś, może się czegoś nauczysz. Jeżeli zamawia się dużo rzeczy, to czasami otwiera się karton i takie ma się, o ten gołąbek, co ostatnio go nagrywałem. Za dużo wszystkiego. Naukowe odpowiedzi na absurdalne i hipotetyczne pytania. A gdyby tak każdy z nas miał na świecie tylko jedną przypadkowo odebraną bratnią duszę? <laughs> Ciekawe, i teraz odpowiedź. No, powiem wam. Jeszcze jakieś pytanie. Gdybyśmy nagle zaczęli wznosić się z prędkością 30 cm na sekundę, jaka czekałaby nas śmierć? Zamarzlibyśmy, czy raczej się udusili, a może stałoby się coś jeszcze innego? No i tutaj nie mogło tego zabraknąć. Nie będę komentował. Czytałem pierwszą książkę Remigiusz Mróz w swojej książce o tym, jak pisać. Opowiadał o tym, jak zaczynał. Nikt nie chciał jego pierwszej książki wydać. Dziewczyna go bardzo wspierała, pomagała mu w tym. W końcu ktoś się zainteresował i tak poszło. I teraz gościu, ja nie wiem, ile tych książek napisał. Mnie to trochę wręcz odstrasza, że rocznie wychodzą 3 czy więcej, ale jeżeli cały czas jest utrzymany poziom, no to parabellum. Nie wiem, chcę przeczytać. Tak naprawdę to jeszcze nic takiego konkretnego nie czytałem. Przerwana lekcja muzyki. No coś tam mi świta, że coś było jakieś ten, no.
Oglądaliście film Irlandczyk 3,5 godziny, ale dałem radę. Znaczy film. Napiszcie mi, która książka Wam się wydaje interesująca, którą Wy byście chcieli przeczytać, jeżeli jest taka. Z tych wszystkich. Ale to ja nie wiem, po co ja to wziąłem. Jerzy Nowosielski. Ja musiałem gdzieś to przeczytać, że to niby fajne i zobaczymy. Dobra. Oczywiście nie wejdą wszystkie jakimś cudem. Nie wiem, kto w tych księgarniach, szacunek, jeżeli ktoś ogląda, kto układa w księgarniach książki do tych kartonów, to respekt. Się nigdy nie udaje włożyć z powrotem tak, jak było. Dobra, to sobie zostawię. Dobra. No i teraz taki smaczek mój na koniec. Nie wiem, czy ktoś kojarzy. Kojarzycie typa? Banksy, czyli street artowiec, graficiarz można powiedzieć. Tworzy najczęściej na ścianach. Tak? Słuchajcie, ja nie jestem smutny, po prostu moje życie. <laughs> Ja mam życie wypisane na twarzy, rozumiecie? Ja nie jestem smutny, tylko po prostu to jest to wszystko, co ja przeżyłem w życiu, 32 lata. I z każdej zmarszczki, z każdej szramy wojennej jestem dumny, dlatego jestem jak jestem, także przepraszam, jeżeli coś wydaje się wam smutnego. Jeżeli przyjdzie dzień, że jakby wokół mnie zaświeci <laughs> słońce. Pozdrawiam, dziękuję za oglądanie. Tomasz, kanał po 30. Widzimy się w kolejnym vlogu. Jednak patrzcie, tu duży aparat, inna jakość, co? Niż tym małym pierdółką. Za dużo masz, chłopie, tego sprzętu. Wiesz? Zamiast doceniać to, co masz, to narzekasz, rozumiesz? Skończ tym. Dobra, kończyłem. Pozdrawiam. Hej, miłego dnia. Cześć.